Pan Bóg może nas inspirować czasami do różnych rzeczy na bardzo różne sposoby i czasami używa takich bardzo prostych metod. Czasami to jest jakaś inspiracja wewnętrzna, jakaś myśl, czasami Pan Bóg używa ust drugiej osoby, którą mamy obok, czasami ust kogoś, kogo nie znamy, a czasami używa również snów. I przez sny Pan Bóg czasami nas inspiruje do pewnych rzeczy. Tak zdarzyło się mnie ostatnio. Przyśniła mi się pewna osoba, pewien mój znajomy, którego znałam jeszcze w czasie, kiedy nie byłam zakonnicą. I tak zbudziłam się rano i zastanawiałam się, o co Panie Boże, o co Ty mnie prosisz tak naprawdę? O co Ty mnie prosisz w związku z tą osobą? Bo ja nie mam z nią żadnego kontaktu, nie wiem, co się z nią dzieje, nie wiem, jak się miewa w tej chwili. I tak trochę zostałam z tym pytaniem. I poszłam na Eucharystię i ta Eucharystia była odprawiana w intencji rodzin. Była odprawiana w intencji rodzin. I ja pomyślałam, tak sobie połączyłam te dwa fakty i pomyślałam, że Pan Bóg mnie prosi o modlitwę w intencji rodziny tego człowieka, rodziny tego kolegi, który mi się przyśnił. I popatrz, najpierw mnie zainspirował właśnie tym snem, a później potwierdził mi to na Eucharystii. Także chciałabym Cię zaprosić, żebyś był wrażliwy, żebyś był czuły na takie drobne sygnały, które Pan Bóg nam, poprzez które Pan Bóg się z nami komunikuje, poprzez które Pan Bóg chce nam mówić pewne rzeczy. Czasami nas zapraszać do pewnych działań, czasami zapraszać nas, żebyśmy zrezygnowali z czego tak też się zdarza, z czegoś tak też się zdarza. Także chcę Cię zaprosić do takiej wrażliwości na głos Pana Boga i odwagi, bo Pan Bóg rzeczywiście mówi i chce mówić do Ciebie. Pan Bóg chce mówić do Ciebie.